Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ogólnie to dzisiaj jest środa, czyli aktualizacja. I dodali dzisiaj tęczę do tego letniego festiwalu. Jeśli się nie mylę, to jest letni festiwal. No jak widzicie za mną. Ale... O, kot tu jakiś jest. Ale ja chciałam dzisiaj kontynuować tutaj zadania. Ten letni festiwal, myślę, że zrobimy go później, bo on już trochę, znaczy jeszcze trochę będzie, bo dopiero dzisiaj zaczął się ten drugi tydzień. A po prostu teraz robimy zadania z Jamesem dalej. To ogólnie w Forcie Pinta zadania. No i tyle, bo ja nawet nie mam jeszcze tego letniego festiwalu tam dostępnego tych zadań na plaży. Więc tutaj jeszcze nie będę robiła tego. Nawet nie wiem, czy mam dostęp do tych zadań tam, więc poczekam, aż odblokują mi się te zadania tam na początku, na tej plaży. Później dopiero możemy zrobić to. Więc to też wam mogę pokazać, jak to będę robiła. Chociaż tam nawet nie wiem, co jest. Na pewno są tam te wyścigi. Nie wiem, czy coś nowego dodali, czy jest to, co zawsze było. Czyli no, tam jakieś wyścigi, jakieś szukanie. Nie pamiętam nawet czego, ale żeby te kolory tam przywrócić tej tęczy. Znaczy tej krainy całej. O, śmieci. Tutaj... Aha, ja pamiętam, on chyba był tam gdzieś chyba. O, ale ludzi. <laughs> Aktualizacja to pełno ludzi jest. Śliczny ten koń jest. Tak mało. On będzie jeszcze długo. A ja będę kupowała Star Ridera niedługo. Lifetime. I będę miała pieniądze. Ten też jest śliczny. Mi się wydaje, że na moim głównym koncie go kupiłam. Więc chyba tutaj nie będę go kupowała. Myślę, że będę tutaj kupowała inne konie. Ten też jest śliczny, chociaż nie podoba mi się ten irokez. Jeśli da mu się zmienić tutaj tą fryzurę, to bardzo chętnie, ale ja nie wiem, czy tym takim koniom da się zmieniać. Okej. Okej. <clears throat> To jest mój faworyt. Ten koń jest tak przepiękny. Jak kupię Star Ridera, to Będzie 1200 i no kupuję go. Ja się zakochałam w tym momencie, bo tak szczerze nie podobają mi się te konie, jak są, wiecie, w tej magicznej postaci. Nie, on tam chyba był tam dalej, nie tu. <clears throat> Nie podobają mi się te konie w tej postaci magicznej, ale jak ja czasami zobaczę, jakie one są śliczne w tej normalnej postaci. O, jakaś... Gdzie mnie? A, bo ten kot, okej. Ale na razie do tego Jamesa poszukam. I z tego co kojarzę, to właśnie on był tu. Nie tu. To gdzie on był? Może zmieniłem mu lokalizację. Ale ja pamiętam... <laughs> Pamiętam, że on był gdzieś właśnie tutaj na górze. Chyba że się mylę. Ale w sumie, bo tutaj mam te... Jak to się nazywa? A bo to tu jest? Nie, bo tu się na górę nie da wjechać. To ja nie wiem. Najwidoczniej zmienili mu lokalizację, bo kojarzę, że on był właśnie tam na górze. Chyba że po prostu nie wiem. Nie widzę go. A jest tyle ludzi, że tak trochę laguje grę. Gdzie tutaj to jest? Okej. A tu jest. Ale on był tam u góry wcześniej. Ale to chyba było zanim Fort Pinta przerobili. W sensie odnowili teren. Dobra, to jest takie, on po prostu tam opowiada. 5 minut później. W ogóle powiem wam, że dzisiaj jest tak duszno. Nie wiem, czy jest w całym kraju tak duszno, ale na południu naprawdę jest dramatycznie. Nie wiem jak u was, ale naprawdę strasznie jest. Ja dzisiaj się tak zgrzałam, a większość dnia i tak siedziałam w domu. Nigdzie nie wychodziłam. Także jeszcze niedawno ta pogoda była taka, że było zimno, a teraz jest już bardzo ciepło. Trochę to jest uciążliwe. Nigdy nie wiadomo, w co się ubrać, bo jeden dzień jest gorąco, drugi jest zimno. I no tego bardzo nie lubię, ale no z drugiej strony no taka jest Polska.
No i się tego nie da zmienić. No to fajne miejsce na plakat ogólnie. <laughs> Bo tutaj jak jeszcze był stary Fort Pinta, to tutaj był murek. Taka ściana, murek. Nie pamiętam, czy to było takie wysokie na ścianę, czy taki to był murek po prostu. Ale no... Tak. O, już mi się odblokowały te zadania na plaży. Ała. Także... A czemu nie mogę tu przejechać? Halo? No. Nie no. Ja chcę wiedzieć, czemu tu się nie da przejechać. Aha. Dobra, nie wnikam. Nic mi tam nie blokuje, normalnie da się przejechać, ale jednak się nie da. No i tak, i myślę, że zaraz pójdziemy na tą plażę. Chyba że mi się teraz same z siebie odblokowały te zadania tutaj. Nie, ale powiem wam, że tylko to mam. Okej. No to idziemy w sumie na plażę teraz. Tylko, aha, tam coś muszę zrobić. A, tutaj z tym kotem. Okej. Się znalazłam kota. No. Psy są ogólnie lepsze. I nic nie dostałam za to? Czy to po prostu coś jeszcze muszę zrobić? Nie, nic nie dostałam za to zadanie chyba. No szkoda. No dobra. Idziemy teraz tutaj do Jamesa. Ale są lagi przez to, że tyle osób weszło na aktualizację nową. Straszne. Dobrze, wiem, co mam robić. Tutaj tylko ona sobie coś gada i potem mamy u niej, że mamy jechać na mistrzostwa. A ta? Tej tu nie było. Aha, że kolejny tydzień. I to tam będzie z tą tęczą. Okej, spoko. Tak, i ten odjazdowy team, to co tam robiło się z nim drinki jakieś. Kiedyś. Nie wiem, czy dalej. Ogólnie śliczne te niektóre konie są. Na przykład te, one w tej postaci nie są aż tak złe, ale jeśli są w tej... Ja naprawdę, jak już wcześniej powiedziałam, ja... No, czy wy to widzicie? Ja jestem zakochana w tych postaciach. Te nawet nie wiem, jak wyglądają chyba. A ten jest taki w sumie zwyczajny. A ten? No też taki nic jakiegoś takiego super. O, mamy wspólną chwilę.
Ten też nie jest zły, ale jak już mówiłam, ten Irokez to nie dla mnie. Ten w sumie też jest taki fajny. Okej. No i wszyscy tutaj przyjechali do tego odjazdowego teama? Nie. Co to jest? Kto to jest? To jest odjazdowy team, ale jakiś przerobiony, czy co? Wydaje mi się, że tak, tak, to jest team. Bo jak tyle ludzi w sumie przy nim stoi, no to na logikę. No to jedziemy do rekina. I tyle zadań tutaj jest. Ale no to fajnie. Okej, i muszę pewnie... Nie, nie muszę schodzić z konia jednak. No, chyba się cieszy. Nie znam się na rekinach. Tak, cieszy się, że go nakarmiłam. Dobra, więc idziemy teraz do tego. Do kogo ja mam iść? Chyba do Tima wrócić. Tak. Straszne lagi są naprawdę. Ale w sumie no co się dziwić, no środa i to jeszcze tak wiecie, jeśli ktoś jeszcze chodzi do szkoły. Bo no już prawie końcówka roku szkolnego. Aha, i u niego jest po prostu... Szczerze? Halo? Spodziewałam się czegoś lepszego. Że jakieś lepsze zadania będą. A tak w sumie to jest nic takiego nadzwyczajnego. No cóż, no. Nie wiem, ostatnio mnie Star Stable trochę zawodzi, jeśli chodzi właśnie o tę aktualizację. Przykładowo, no w tym momencie. Smutne jest to, że nie da się nijak w sumie wbić PD. Konia jeszcze, ale dla postaci no ciężkie to jest teraz, bo oni na przykład teraz, przy tym festiwalu letnim, nie ma zadań tych, co się robi teraz codziennie, które dają PD. I to jest jak dla mnie duży minus, bo jednak no, osoby, które mają jakieś tam poziomy wysokie i nie mają żadnych zadań, tylko na przykład jakąś tam reputację, która im została, no to chciałyby sobie tam porobić coś, wiecie, fajnego, podwyższyć sobie może, nawet nie, że poziom, tylko no trochę więcej PD sobie tam zarobić, a no nie mają takiej możliwości.
No i tak trochę bez sensu jak dla mnie. Nie wiem, no. No nie fajnie. Bo no nie wiem, no po prostu mi się to nie podoba, że tak ucinają niektóre rzeczy. Ale to już jest kolejny odcinek, gdzie ja narzekam tylko na Star Stable, że coś tam pozmieniali przez te kilka lat. Wiadomo, są też rzeczy, które się pozmieniały na plus, ale rzadko się mówi o plusach, zazwyczaj narzeka się tylko na minusy. Także no. I jedziemy teraz dalej. Jest tak duszno, że oj, o nie. Nie, naprawdę. Ja tam nie zdążę dojechać. Czy zdążę? Czemu koń mi się tu zatrzymał? Dobra. Jeszcze raz jedziemy jednak. Mam nadzieję, że teraz nie będzie takiej sytuacji jak przed chwilą. O, teraz trochę wieje taki wiatr przyjemny. I nie jest mi aż tak duszno teraz w tym momencie. No i tak jeszcze na temat tego dzisiejszego odcinka. Planowałam zrobić zadania tam w Forcie Pinta, te takie normalne, co na co dzień można zrobić. Ale no, jak już tutaj pojechałam na tą plażę, żeby zacząć te zadania tu, no to je zrobię po prostu. O dobra, teraz nie wypadłam do wody. No, więc myślę, że ten odcinek będzie czysto na tej aktualizacji się skupiał. To tam pomińmy to, że zaczęłam od zadań z Jamesem. Ale w sumie i tak musiałam je zrobić, żeby, wiecie, żeby móc tutaj odblokować zadania na plaży. Więc i tak musiało się zacząć od tego tam jednego zadania. Także no.
Nie wiem, czy ten rekin mi coś robi, bo ani razu w niego nie uderzyłam, ale wolałam nie próbować, jakby miał na przykład mnie tam zastopować, czy nie wiem, zrzucić z toru, z trasy. Bo znowu bym do wody wpadła, musiałabym robić od początku wyścig. A to by było straszne. Okej. Później te wyścigi sobie, wiecie, porobię osobno. Teraz tylko robię z wami te, co jeszcze dla postaci się dostaje, te żółte wykrzykniki. No a te wyścigi to oczywiście poza nagrywaniem będę robiła. No bo no myślę, że nie chcę wam się oglądać, jak robię jakieś wyścigi. Oczywiście, jak mówiłam w którymś z ostatnich odcinków, że jeśli będziecie chcieli, będzie jakieś dużo pytań, chcielibyście coś o mnie wiedzieć, to będzie Q&A i wtedy ja będę trenowała konia w tle i odpowiadała na wasze pytania. Ale no na razie nie będzie tego Q&A no, z wiadomego powodu, bo mój kanał nie jest jeszcze aż tak rozwinięty, żeby tych pytań była jakaś taka, wiecie, w miarę liczba. Bo też, no nie żeby ten film trwał 10 minut, a no trochę więcej. Więc w późniejszym czasie coś takiego na pewno nagram. Teraz jeszcze to. Tutaj tylko tam muszę lampiona odpalić, więc na spokojnie. Okej. Jeszcze tam coś jest. A, ten Ben, okej. Ten, co tam się z tym znajduje te rzeczy. To jest zaginione. Fajnie, że zrobili taką, wiecie, taką nie wiem jak to nazwać. No taką aktywność, taką, wiecie, że nie tylko latacie, robicie zadania, ale faktycznie musicie się trochę skupić, bo musicie znaleźć rzecz, którą zjadł ten Bruce. Także to jest coś fajnego, to jest na plus. Chociaż ja nie lubię takich rzeczy, <laughs> bo ja nigdy nie widzę tego, co tam zaginęło.
To oczywiście codziennie będę sobie to robiła. Nie będę was tym zanudzała. Sobie to zrobię i tam, wiecie, powygrywam te rzeczy. Znaczy powygrywam, no. <laughs> Wiecie, o co chodzi. No i tak. No i... Dobra. To będzie ciężkie, <laughs> żeby teraz, wiecie, wiedzieć, co tu jest. Bo ja mam dobrą pamięć, ale nie do takich rzeczy. Dobra, myślę, że możemy. I czapki nie ma. Bo ona jest tak w sumie na środku, no to to od razu widać. Kapelusz? Tam chyba nie było żadnego kapelusza, więc ta czapka to chyba kapelusz. No, uznajmy, że tak. Zobaczymy, czy to wypluje. No, i pięknie. Jednak moja pamięć mnie nie zawodzi. <clears throat> Dobra. To też sobie w sumie zrobię po nagrywaniu. Te takie właśnie zadania codzienne. Dobra, trzeba zobaczyć, co mam tu. Co to jest za zadanie? A to chyba tam u góry. No to tam pojedźmy, bo do tej tęczy chcę iść i zrobić te zadania z tej aktualizacji. Dzisiejszy odcinek będzie dłuższy trochę. Jakoś tak stało się już to moją tradycją mówić wam, ile będzie trwać odcinek dany. Czy tutaj jest coś z aktualizacji? Nie, mi się wydaje, że tam nie jest aktualizacji. Także po prostu idziemy tam do tej tęczy. I tam coś będziemy mieć. Na pewno te wyścigi. Mam nadzieję, że raczej to się nie zmieniło. Naprawdę tyle PD dla konia się dostaje? 375 za wejście tu? Chyba że od razu jest wyścig. Tak, od razu. Okej. Aha, czyli to jest tylko wyścig, czy co? Bo nie rozumiem trochę. Chyba że jest też jakieś inne wejście do tej tęczy. Bo ja pierwszy raz jak gram, to jest ta tęcza tutaj, bo wcześniej tam była, że jest ten balon tej... Mika ona się chyba nazywała. No. I wcześniej grałam, że właśnie tam na tym klifie ona... Aha, w to się nie wbiega. Oj. <laughs> Myślałam, że to działa tak jak to. A w sumie już dawno, jak był ta tęcza, to ja nie grałam.
No ja tak rzadko teraz gram w Star Stable, to znaczy na tym moim głównym koncie. Od jakiegoś czasu rzadko gram, bo wiecie, no jak nie mam żadnych zadań do robienia, tylko tam jakieś trenowanie konia, no to szczerze to jest dla mnie trochę nudzące, więc się cieszę, że tutaj mam teraz ten kanał i że wam nagrywam tutaj od samego początku Star Stable. No bo wiecie, jednak coś się dzieje. Niektóre zadania też są jakieś bardziej takie nudne, niektóre są ciekawe, ale no i tak coś robię w grze, a nie tylko trenuję konia albo robię jakieś nudne rzeczy. Więc fajnie, fajnie. Czy to jest koniec? Chyba koniec. A nie, bo to się dwa razy jedzie. Zapomniałam. Nie no, coś tam w sumie pamiętam. W miarę nawet pamiętam tą trasę. Ale teraz już wiem, żeby nie wjeżdżać w te czerwone... Nawet nie wiem, co to jest. No, jakiś tam taki wiatr jakiś mocny. Jest ten wiatr, który idzie z nami, a jest wiatr, który idzie pod prąd. Dobra, to już wiemy, żeby tutaj nie wchodzić w to. Dobra, tylko żeby nie spaść. Nie, no w sumie jak ja pamiętam, jak kiedyś strasznie źle mi szło na tym wyścigu, bo myślałam, że żadne tam tornado mi nic nie zrobi. To teraz naprawdę dobrze mi idzie. Już się tam nauczyłam te kilka razy. A może pojadę sobie tymi chmurami, bo nigdy chyba nimi nie jechałam. Zobaczę, czy jakoś... Oj, myślałam, że nie dolecę. Nigdy nie jechałam tymi chmurami w sumie. Pierwszy raz tak jadę. Czy ja muszę skoczyć? Nie wiem, czy miałam tam skoczyć, ale wolałam, bo jeszcze bym spadła i by było niefajnie. I to już jest koniec. Okej, i sobie trzeba tylko odebrać tutaj. Okej, i o, 7. poziom konia. Ja bym się bardzo chciała dowiedzieć, czy są tu jeszcze jakieś inne zadania z tego? Chyba nie.
Także mam nadzieję, że nie ma innych. No w sumie co jest ona? Tam jest od Jamesa jeszcze. Tam jest jakieś zadanie. Ale to wątpię, że z tego to jest. Nie. Także to chyba koniec na dzisiaj w tym odcinku. Także do zobaczenia w następnym za kilka dni. I pa!